Witajcie, witajcie, z tej strony WildCatSoup. A dzisiaj postanowiłam zrobić challenge. Uwaga, tak, challenge. Możecie pisać swoje pomysły w komentarzu, jeśli jakiś wam przyjdzie do głowy. I dzisiaj mam w planie zrobić PinkChallenge, czyli muszę mieć konia i w ogóle wszystko na różowo. Więc uwaga, ja lecę do stajni i już co robimy. Ja już jestem i uwaga, teraz wybranie konia. Nie mam różowego konia, ale mam takiego jakby fioletowego. Mam nadzieję, że się nada. Dobra. Pink case. Pink case, pink case. Dobra. Teraz wystarczy wybrać strój. Dobra, to będzie trudne.
Ja widzowie już jestem. Dajcie znak, czy wyszło, co mogłabym poprawić. I możecie właśnie napisać, jaki kolejny challenge bym mogła zrobić. Jestem otwarta na wasze opinie. Wiem, że mi to dobrze nie wyszło, ale piszcie właśnie, co mogę poprawić, albo kolejny challenge, na przykład, no nie wiem, ten, no po prostu jakiś, a jeśli nie, to napiszcie też, czy kontynuować serię i czy robić z tego serię. Dziękuję za oglądanie. Na końcu będą rezultaty.